Katarzyna Majger, Marzycielki. Kompletnie mi się to wszystko nie podoba. To, że mama weszła do domu i tak po prostu oświadczyła: Znalazłam idealne mieszkanie, przeprowadzamy się. I to, że zamiast przygotować obiad i zająć się domem oraz nami, tak jak robiła przez całe lata, kazała nam od razu wsiadać do samochodu, bo koniecznie musi nam to mieszkanie pokazać. Nie podoba mi się także to, że po przeszło godzinie jazdy mama zatrzymała samochód w jakimś beznadziejnym miejscu i powiedziała radośnie: to tutaj. Wyglądam przez okno i wszędzie wokół widzę bloki, szare, burę i nieciekawe pod każdym względem, ponieważ <clears throat> blok, bloki ciągną się równie szare i bure. Chodniki. Wszystko jest szare i bure, nawet w słoneczny letni dzień. Jak to wygląda w pochmurny dzień listopadowy, wolę sobie nie wyobrażać. Choć podejrzewam, że w takiej okolicy pora roku nie ma zbytniego wpływu na krajobraz. <clears throat> Zawsze jest szary i bury. Nie podoba mi się ani ten widok, ani to, że mama twierdzi, że tu się przeprowadzimy. Ani to, że ma taki dobry humor i że Lilianie nie widzieć, czemu ten humor się udzielał. Moja siostra odziana, odziana w długą do ziemi kieckę z włosami zaplecionymi w idealne warkocze, pląsa po chodniku, robiąc z siebie widowisko dla wszystkich, którzy właśnie wyglądają przez okna w balkonach lub akurat przechodzą obok. Wydaje mi się, że ludzie, którzy mieszkają w takich szarych blokach, mają jeszcze mniej wyobraźni i, mi- <clears throat> i zrozumienia dla ludzi, e, dla takich ludzi jak Liliana, i że ludzie mieszkający w małych miasteczkach, też e, szarych, ale przynajmniej <clears throat> e, zamieszkanych, e, zmieniających się w zależności od pory roku. E, a warto wspomnieć, że Liliana w małych miasteczkach już od dawna ma mocno ugruntowaną opinię dziwoląga. To, że mieszkanie jest po prostu projektowane pod nas, ćwierka tymczasem mama. Każdy kąt i każda ściana są zgodne z naszymi e, liczbami I Q. Mamo, liczba I Q jest jedno z haseł, na które wszystko mi się w środku wywraca, a poza tym osiągnęłam tę fazę niezadowolenia, w której człowiek nie ma ochoty sprzeciwiać się ani nawet płakać z rozpaczy. W tej fazie człowiekowi już nic kompletnie się nie podoba, a mama i Liliana rozglądają się dookoła z rozanielonymi twarzami i kompletują blokowiska. Pejzaż, jakby był on najpiękniejszym miejscem na ziemi. Mama mi się podoba, mówi radośnie Liliana. Kasia e, też e, twierdzi, że się podoba. Tym e, mi, mnie dobija. Uświadomiła mi, że nie przyjechaliśmy tu we trójkę, jak wydawało się mnie i wszystkim normalnym ludziom, którzy widzą nas z okien, ale we czwórkę. Mama, ja, Liliana i Kasia.
Ewa Nowak, piątki. Na początku nie było nic ciekawego, kilka zdań o nim, jak śmieszne rysunki z dzieciństwa, kilka zeskanowanych pamiątek z wyjazdów i zaraz jest tu coś jeszcze. Moje przyjaciele. Ola szybko najechała myszką na to pole. Pierwsze, co zobaczyła, to zdjęcie Olka i obok jej to zdjęcie, pod spodem krótki opis. To jest Ola, moja przyjaciółka. Spotykamy się tylko latem, ale zatem często ze sobą korespondujemy. Dalej było długi opis z incydentu z szabem, ale Szy- Szymon zupełnie pominął swoje role. Ale wróciła do miejsca ze swoim zdjęciem, bardzo dobrze wyszła. Jestem taką roześmianą, kiedy to było robione.